Dziś odkryjemy historię Ezechiela, proroka, który miał niesamowite wizje i przekazał potężne wiadomości dla dawnych narodów Izraela i Judii. Widział tron Boga i wygłosił proroctwa, które sięgały dekad, pokazując, co miało się wydarzyć z narodami i oferując wgląd w plan Boga. Ezechiel oznacza Bóg umocni lub Bóg przeważy. Był kapłanem i prorokiem, podobnie jak Jeremiasz. Ezechiel został zabrany do Babilonii przez Nabuchodonozora w 597 roku przed naszą erą, 10 lat przed zniszczeniem Jerozolimy. Tam on i inni jeńcy zostali rozproszeni w różnych miejscach, tworząc małe społeczności. 5 lat później, w wieku 30 lat, Ezechiel otrzymał wezwanie od Boga, aby został prorokiem. Miało to miejsce około 6 lat przed zniszczeniem Jerozolimy. Wygłaszał swoje proroctwa przez 16 lat, a jego wiadomości obejmowały okres około 22 lat. Wiadomość Ezechiela była jak wiadomość strażnika, który ostrzega ludzi o czymś ważnym. Otrzymał misję, aby mówić do Jerozolimy i Judii. W swoich pierwszych 24 rozdziałach wspomina Jerozolimę i Judę 23 razy. Ezechiel używa wyrażenia dom Izraela w 78 wersetach, ale dom Judii pojawia się tylko 5 razy. Wiele osób uważa, że te terminy odnoszą się do tej samej grupy, ale nie jest to do końca prawda. Nie wszyscy Żydzi byli Izraelitami, a nie wszyscy Izraelici byli Żydami. 10 plemion domu Izraela zostało zabranych do Asyrii około 130 lat wcześniej, a dom Judii przetrwał dłużej. Czasami Ezechiel używa domu Izraela w sposób nieco niejasny, szczególnie na początku księgi. Ale zazwyczaj mówi do Żydów i Jerozolimy. W innych momentach zwraca się do domu Izraela, który jest innym narodem, siostrą Żydów. Bóg przemawiał przez Ezechiela, aby ostrzec ludzi przed nadchodzącym zniszczeniem, jeśli się nie nawrócą i przestaną czcić idoli oraz praktykować złe rzeczy. Ezechiel wyraźnie zaznaczał, że jeśli nie będą słuchać ostrzeżeń Boga, będą musieli zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. Ezechiel, jak wszyscy prorocy, nie przyniósł tylko złych wieści. Mówił również o chwilach szczęścia, pokoju i obfitości. Bóg powiedział, że po tym, jak Izraelici przejdą przez wiele cierpień z powodu swoich błędów, Jezus wróci, aby przynieść niesamowity czas pokoju dla wszystkich narodów. Będzie królem królów i panem panów, przynosząc sprawiedliwe rządy dla wszystkich. Aby zrozumieć, co mówił Ezechiel, warto znać trochę historii. Przed śmiercią Salomona Izrael był narodem składającym się z 12 plemion.
Po śmierci Salomona kraj podzielił się na dwie części. Na północy znajdowało się 10 plemion zwanych Izraelem, a na południu plemiona Judy i Beniamina, z odrobiną plemienia Lewiego, zwane Judą. Te dwie części żyły na ziemi, którą Bóg im dał, przez ponad 200 lat. Jednakże, gdy nadal nieposłuszni Bogu, 10 plemion północnych zostało wziętych do niewoli przez Asyryjczyków i zaginęły w historii, znane jako zaginione plemię Izraela. Plemiona południowe, które tworzyły Judę, trwały trochę dłużej, ale również zostały wzięte do niewoli przez Babilończyków po wielu błędach. Teraz zanurzymy się w proroctwa Ezechiela i zobaczymy, co ujawnił. Zanim przejdziemy do szczegółów dotyczących proroctw Ezechiela, chciałbym wyjaśnić, że nie będę tutaj wyjaśniał ich znaczenia, ponieważ wymagałoby to godzin treści. Wiele z nich odnosi się do rzeczy dosłownych i symbolicznych, bardzo podobnych do ksiąg Daniela i Apokalipsy. Zazwyczaj zajmuję się tymi tematami stopniowo w filmach wyjaśniających. Po tym wstępie przejdźmy dalej. Pierwsza przepowiednia, rozdziały 4 do 7. W rozdziale 4 Ezechiel jest instruowany, aby zrobił model Jerozolimy i oblegał ją. Następnie kładzie się na lewym boku na 390 dni, symbolizując 390 lat nieprawości dla domu Izraela. Potem kładzie się na prawym boku na 40 dni, co reprezentuje nieprawość domu Judy. Zasada ta, gdzie jeden dzień symbolizuje jeden rok, występuje w różnych innych przepowiedniach. Rozdział 5 zawiera jedną z najcięższych przepowiedni w Biblii, przepowiednię o trzech częściach. Ezechiel, używając ostrzyżonych włosów, opisuje, jak Jerozolima będzie ukarana za swoje grzechy. 1/3 umrze z głodu i zarazy, 1/3 w wyniku podboju militarnego, a ocalała 1/3 zostanie zmuszona do niewoli obcej. Przepowiednia ostrzega o losie nowoczesnych narodów izraelskich w przyszłości. W rozdziale 6 powtarzają się sądy, które nadejdą na Izrael, dodając dodatkowe zdanie. I poznacie, że ja jestem Panem, porównując werset 7 z wersetami 13 i 14. Jasne jest, że odnosi się to do końca czasów, kiedy Jezus Chrystus powróci na ziemię po wypełnieniu tych sądów. W rozdziale 7 jest oczywiste, że te przepowiednie przeciwko Jerozolimie, Judzie i Izraelowi dotyczą końca czasów, w tym okresu nazwanego Dniem Gniewu Pana, odnosząc się do dnia powrotu Chrystusa. Rozdziały 8 do 19 zawierają oskarżenia Boga przeciwko Jerozolimie, zarówno historycznie, jak i przeciwko nowoczesnemu Izraelowi dzisiaj, zawierając odniesienia do praktyk pogańskich obecnie zakorzenionych w chrześcijaństwie. W rozdziale 9 Bóg wyraźnie rozróżnia obywateli Izraela obciążonych grzechem i tych, którzy czczą Boga i Jego prawa.
Głęboko zasmuceni grzechami narodu, ci pierwsi będą mieli ochronę Boga, podczas gdy ci drudzy poniosą sąd. W rozdziale 10 Ezechiel ponownie ma wizję potężnego świata duchowego z wysokimi poziomami aniołów zwanych cherubami. Ta wizja dostarcza kontekstu historycznego świątyni w Jerozolimie przed 586 rok przed naszą erą. Rozdział 11 przedstawia inwazję na świątynię, aby ukazać los Jerozolimy, co symbolizuje los narodu Izraela przed powrotem Jezusa Chrystusa. Jest to znane jako drugi Eksodus, odzwierciedlający wybawienie Izraela z niewoli w Egipcie. Rozdział 12 opisuje deportację w czasach Ezechiela, w tym króla Sedecjasza i zdobycie na końcu. Wiele z tych przepowiedni ma podwójne wypełnienie. Następnie widzimy oskarżenia przeciwko duchowym przywódcom w Izraelu, bałwochwalstwo i ostrzeżenia o zbliżającym się narodowym sądzie, wraz z zapewnieniem, że osoby przestrzegające praw Bożych będą pod jego ochroną. Trzecia przepowiednia, rozdziały 20 do 23. Te rozdziały jeszcze raz oskarżają Izrael o łamanie praw Bożych. Naruszenie szabatu jest podkreślone w rozdziale 20 i powtórzone w rozdziale 22. W czasach Ezechiela szabat był święty, oznaczający lud posłuszny Bogu. Czwarta przepowiednia, rozdziały 24 do 27. W rozdziale 24 Bóg pozwala Ezechielowi kochać swoją żonę, która umiera bez widocznego żalu, symbolizując straszną nadchodzącą śmierć Izraela. Uwaga przesuwa się na ostrzeżenia dla narodów nieizraelskich, zaczynając od Amonu, Moabu, Edomu i Filistynów. Piąta przepowiednia, rozdziały 26 do 28. Te rozdziały oskarżają Tyr i nagle Bóg zmienia fokus na rzeczywistą władzę stojącą za zepsutym Tyrze, szatana. Bóg opisuje, jak ten niegdyś sprawiedliwy czereb stał się chciwy, brutalny i arogancki. Rozdział 28 kończy się zapowiedzią drugiego eksodus Izraela, jego niewoli i przejścia do osiedlenia się w ziemi obiecanej podczas milenium. 6 do 11. Przepowiednie, rozdziały 29 do 33, powtarzane 6 razy, koncentrują się głównie na sądach przeciwko Egiptowi, z Babilonią również wskazaną. Bóg podkreśla, że sprawiedliwie ostrzega dom Izraela. Przepowiednia, rozdziały 33, 21 do 39. Znów ostrzeżenie o nadchodzącej klęsce Izraela z powodu winy jego pasterzy, duchowych nauczycieli Izraela. Pomimo poważnych grzechów Izraela, Bóg obiecuje ich odkupienie, oświecenie i przywrócenie po powrocie Chrystusa na ziemię. Ta przepowiednia odnosi się do przyszłych wydarzeń.
Ezechiel kończy wizją ziemi milenijnej Izraela, gdzie Chrystus będzie panował na ziemi w wizjach. Ezechiel, wciąż w Babilonie, jest przez Boga przeniesiony z powrotem do ziemi Izraela, widząc ją nie taką, jaka była za jego czasów, ale jaką będzie po powrocie Chrystusa. Nowa świątynia milenijna jest opisana w zaskakujących detalach. Przez oczy Ezechiela widzimy bramy, dziedzińce, ołtarz i liczne zasoby o złożonych wymiarach. Są tam pomieszczenia i obszary przeznaczone do ofiar, kapłanów i śpiewaków. Prawa regulujące służbę i standardy są wyjaśnione w rozdziałach 40 do 44. Ostatnie cztery rozdziały zmniejszają powiększenie, aby pokazać szerszy widok Izraela z godnymi uwagi szczegółami. Podsumowując, kompleks świątynny jest częścią większego rejonu, który obejmuje domy i ziemię dla kapłanów. Na północy znajdują się obszary rozdzielone jako ziemie i miasta dla Lewitów. Stolica, Jerozolima, znajduje się w regionie południowym wokół świątyni. Wokół miasta są pola uprawne. Te trzy regiony stanowią święty okręg. Na północy znajdują się plemiona Judi, Rubena, Efraima, Manassiesa, Neftalego, Asera i Daną, każde w swoim terytorium. Na południe od świętego okręgu znajdują się Beniamin, Symeon, Ysekar, Zebielen i Gad. Świat nigdy nie widział przepowiedni danej przez Boga przez Ezechiela, przedstawiających Izrael na końcu czasów i inne narody stojące w obliczu nadchodzących katastrof. Jak powiedział Jezus, będzie to największa udręka, jaką świat kiedykolwiek widział. Na szczęście Bóg obiecuje także uratować ten świat i przemienić go w królestwo pokoju, szczęścia i piękna, jakiego nigdy wcześniej nie widziano, ponieważ sam Chrystus będzie panował na ziemi. I, jak głoszą ostatnie słowa Ezechiela, Pan jest tam. Kończąc nasze badanie historii i przepowiedni Ezechiela, jesteśmy przypomniani o trwałej mądrości zawartej na stronach Biblii. Wiadomości przekazane przez Ezechiela rezonują przez czas, oferując lekcje pokuty, odkupienia i ostatecznej suwerenności Boga. Mamy nadzieję, że ta podróż przez historię biblijną była pouczająca i inspirująca. Nie zapomnij subskrybować, polubić i nacisnąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi przyszłymi opowieściami biblijnymi. Dziękujemy za dołączenie do nas w tej duchowej podróży i niech ponadczasowe prawdy Pisma Świętego dalej Cię prowadzą i inspirują. Do zobaczenia następnym razem. Bądź błogosławiony i zachowaj wiarę.